Wiadomości z Małopolski.
siedemnastego kwietnia w Tarnowie podpisana została trzytysięczna umowa inicjatywy Leader Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Umowa zawarta została z gminą Żegocina. Swoje umowy gwarantujące dofinansowanie odebrali także partnerzy Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich i pozostali beneficjenci Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich z terenu powiatów tarnowskiego i dąbrowskiego. Łącznie umowy podpisało jedenaście podmiotów na kwotę niemal osiemset trzydzieści tysięcy złotych. Jak zaznaczył wicemarszałek Józef Gawron, dofinansowania nie są duże, ale przeznaczone są na mniejsze projekty, jak na przykład wsparcie kół gospodyń wiejskich, wyjazdy studyjne, organizację konkursów czy szkolenia.
Są to środki, które są przeznaczone dla partnerów Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Też są środkami oczywiście unijnymi z P R O W u. Natomiast o tyle jest nich cenne, jest to jest ich wartością, że to są środki na projekty i na inicjatywy, które wychodzą od dołu. One są oddolne. Lokalne społeczności włączają się w zarządzanie swoją miejscowością, swoim życiem, tym, co się tam dzieje. Uczestniczą w tym i koła gospodyń wiejskich, i, i strażacy O S P, i różne inne organizacje, które razem z samorządem gminnym czy powiatowym realizują to, czego lokalna społeczność pragnie.
Wsparcie dla fundacji czy stowarzyszeń ma o tyle znaczenie, że bardzo często są to dla nich jedyne środki, które mają na działalność statutową, mówi Wojciech Skruch, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Małopolskiego.
My wiemy doskonale, że ta działalność musi się opierać na systemie grantowym. Czy to jest grant, system grantowy w ramach, jak mówimy w tym przypadku, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, szeroko rozumiejąc to pojęcie, czy są to środki krajowe, to w każdym przypadku są to środki, które są niezbędne dla tych, dla tychże instytucji.
To już siódmy konkurs dla partnerów Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich i Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Do tej pory na projekty przeznaczono już sześć i pół miliona złotych.